Dobry Państwu, witamy serdecznie. Milena Stępień i Tomasz Barszczewski.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam Państwa.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o odszkodowaniach i zadośćuczynieniu. Oczywiście w ofercie biznesowej też mamy kilka takich informacji. Ja pozwolę sobie otworzyć, żeby też mieć możliwość podpowiedzi, bo chcemy w tym krótkim nagraniu Państwu przedstawić kilka najważniejszych, najbardziej istotnych spraw. Milena ma doświadczenie kilkunastu lat w branży prawnej. Pracuje może z nami od niedawna, aczkolwiek doświadczenie już wielokrotnie nam się przydało, bo to świeża krew zawsze coś nowego wnosi. Wracając do tematu, chciałbym Państwu dzisiaj przedstawić raz z Mileną, tak jak powiedziałem, odszkodowania, ale też porozmawiać o problemach, korzyściach. Na koniec też Państwu powiem o innych nagraniach, więc żeby nie przedłużać, powiedz nam, a jeszcze tutaj przygotowałem sobie taki cytat, taki, może nie cytat, tylko taką sentencję, przemyślenie o odpowiedzialności społecznej społeczeństwa odnośnie odszkodowań. Jeżeli Państwo ulegają wypadkom i często nie mają czasu uzyskać odszkodowania albo walczyć o sowite, normalnej wysokości odszkodowanie, to tak naprawdę te pieniądze zostają w towarzystwach ubezpieczeniowych, która większa część pochodzi z zagranicy, więc te pieniądze nie zostają w Polsce, ale przechodzą za granicę do tych budżetów głównych, na przykład tak jak ING ma w Holandii, tak, Aegon i wiele innych towarzystw, Allianz i tak dalej, więc warto korzystać z towarzystw, znaczy korzystać tak, żeby po prostu te odszkodowania były adekwatne do poniesionych strat i cierpień. Więc to taka odpowiedzialność społeczna. Więc prosiłbym się o kilka informacji, czym się różnią odszkodowania od zadośćuczynienia. No i oczywiście ogólnie nam przedstawiła ten temat.
Drodzy Państwo, jeśli chodzi o odszkodowania, jest to świadczenie, które tak naprawdę jest należne każdemu poszkodowanemu i któremu została wyrządzona szkoda materialna, którą po prostu da się wyliczyć, czyli na przykład wypadek komunikacyjny, zerwanie na przykład, nie wiem, dachu podczas jakiejkolwiek wichury, burzy i to wszystko składa się na tak zwane odszkodowanie. Natomiast kwestia zadośćuczynienia to ma zastosowanie w przypadku szkód tak zwanych niematerialnych, czyli dotyczy cierpienia, na przykład, nie wiem, w przypadku, kiedy osoba bliska zmarła, cierpienia na skutek wypadku komunikacyjnego. Więc to wszystko ma zastosowanie, jeśli chodzi o zadośćuczynienie. Tak krótko.
Tak, i ten przepis już pojawił się dosyć dawno, już 2008 rok.
Mhm.
Dla niektórych był już jakby wczoraj, ale wiemy, że 20 lat do tyłu możemy tutaj
Tak.
rozmawiać z ludźmi, w sensie jak zdarzenie miało skutek, no, był wypadek, tak, śmiertelny 20 lat do tyłu.
Tak. Jest taka możliwość jak najbardziej, także no tutaj no to jest szeroki zakres, jeśli chodzi o zadośćuczynienie.
No często nie wiemy, że mamy prawo. Na przykład był przypadek w tamtym roku, 2 lata temu, że dzieci dzisiaj jako osoby dorosłe mogły się ubiegać o odszkodowanie po stracie matki, bo one miały wtedy kilka lat i nie wiedziały, że mają takie prawo. Otrzymały odszkodowanie, ale jeszcze pojawiło się zadośćuczynienie i uzyskaliśmy zadośćuczynienie. Więc pamiętajcie, drodzy Państwo, że ktoś, kto otrzyma odszkodowanie, to jednak jeszcze ma możliwość w takich trudnych sprawach skorzystać z zadośćuczynienia.
A my od tego jesteśmy, żeby Państwu pomóc. To po pierwsze, po drugie analiza jakichkolwiek dokumentów jest u nas bezpłatna.
Tak.
Tak więc zachęcamy i udzielamy jakiejkolwiek pomocy. Mamy w tym zakresie ogromne doświadczenie.
A propos tych dokumentów, może przedstawmy takie podstawowe rzeczy.
Dokumenty, tak, takie podstawowe, tak, podstawowe dokumenty, jakie należałoby złożyć u nas, to jest wniosek o analizę. W ten sposób wygląda. I przede wszystkim, co jest ważne dla nas, żebyśmy mogli przekazać i przeanalizować sprawę, to jest opis zdarzenia. Opis zdarzenia, sytuacji, wypadku, no nie wiem, śmierci bliskiej osoby. Tak on wygląda, akurat tutaj w przypadku tego klienta dosyć obficie, szeroko został przedstawiony. Natomiast no, im więcej szczegółów, tym jesteśmy w stanie dla Państwa wywalczyć większe odszkodowanie.
Dokumenty medyczne oczywiście, kosztorysy.
Dokumenty medyczne, tak, kosztorysy, faktury za wszelkiego rodzaju, nie wiem, leki.
Mhm.
Także no, za to wszystko należy się Państwu zwrot od ubezpieczyciela.
No czasami laweta, czasami pomoc ogólnie drogowa, czy też auto zastępcze.
Tak. Zastępcze oczywiście.
Są różne przypadki, towarzystwa twierdzą, że jeżeli Państwo mają dwa auta w domu, jedno uległo wypadkowi, to przecież jeszcze jest jedno, ale to nieprawda, bo można mieć 3, 4, a jest ustawowo przekazane.
Mhm. Tak, że należy się oczywiście auto zastępcze dla Państwa, także
Tej samej klasy oczywiście, bo ciężko żądać sobie większej, chociaż poziom życia w Polsce cały czas wzrasta i te samochody są coraz ciekawsze.
no tak. <laughs>
No ale z drugiej strony towarzystwo ma obowiązek zagwarantować nam tej samej klasy. Jeżeli nie ma, no to może dać lepszej. To już jest ich sprawa.
No oczywiście.
Też pamiętajcie o tym, że do końca okresu naprawy, nie tak jak, że na 2 tygodnie, a okres naprawy się przedłuża, ponieważ macie jakąś tam nietypową część w samochodzie i trzeba ją specjalnie z serwisu z Japonii ściągać, tak, do na przykład Nissana.
Mhm.
Ok, czyli dokumenty podstawowe mamy.
Dokumenty podstawowe mamy, czyli tak jak wspomniałam, wniosek o analizę, opis jakiegokolwiek zdarzenia, te faktury, co jest jeszcze ważne, dokumenty, dane sprawcy, jeśli to jest wypadek komunikacyjny, jeśli mają Państwo notatkę policyjną również. Jeśli nie, to no my jesteśmy w stanie jako Państwa pełnomocnicy wystąpić do komendy w celu uzyskania takiej notatki policyjnej. Także tak to wygląda. No, w zależności od tego, czego sprawa dotyczy, tak naprawdę to jak najbardziej służymy pomocą.
Czyli podsumowując, tak patrząc na to wszystko, słuchając Twojej wypowiedzi, można powiedzieć, że działamy kompleksowo, bo pomimo tych ilości dokumentów z różnych stron i towarzystwa, bo będą przychodzić bez towarzystwa ubezpieczeniowego sprawcy, i ze szpitala, i prywatnych gabinetów, i szpitala, i policji, to my po prostu to prowadzimy, więc mamy to w jednym miejscu, wiemy, jak tą łamigłówkę rozwiązać.
Mhm.
Dla Państwa to jest spokój, czas na to, żeby podjąć po prostu odpowiednie kroki do leczenia, tak? Bo to jest najważniejsze, żeby Państwo mieli święty spokój i skupili się na zdrowiu.
Tak. Leczeniu, no, tak, na rehabilitacji, na zdrowiu, bo no, różne są wypadki i sytuacje w życiu no, różne spotykają, także tak,
Tak. No, mówimy o wypadkach, też są kolizje, aczkolwiek kolizja to jest takie zdarzenie, gdzie nasz rozstrój zdrowia nie był większy niż 7 dni, a powyżej 7 dni już często są sprawy w sądach i tam mamy też dłuższe terminy przedawnienia, więc proszę się nie martwić, jeżeli do wypadku doszło 5 lat temu czy 7, to i tak możemy wrócić do tej sprawy pod warunkiem, że sprawca nie został ukarany mandatem, po prostu sprawa poszła do sądu, a jak był mandat, to 3 lata.
tak,
Macie wątpliwości, na pewno warto pisać, bo często jest tak, że klientom się wydaje. I problem jest tego typu, że błędnie, więc często też to adwokat decyduje po analizie, że jednak my też jako pierwsi współpracownicy, bo wiadomo, współpracujemy z kancelariami, nie mamy racji, bo przedawnienie zaczyna się, bieg przedawnienia rozpoczął się później, tak? Od momentu na przykład zakończenia leczenia albo od momentu ustalenia sprawcy, no różnie jest, tak? Nie zawsze jest to od momentu zdarzenia, na przykład od dnia wypadku, więc też pamiętajcie, że prawo jest bardzo szerokie i ono też ulega zmianie i najczęściej na korzyść konsumenta w przypadku odszkodowań. I tak rozmawiamy o tych korzyściach, na pewno już Państwo zauważyli, że mamy adwokatów, czyli prowadzimy też sprawy karne, zanim dojdzie do cywilki, cywilnej rozprawy.
tak.
No oczywiście warto prowadzić sprawy karne, no bo wtedy można przedstawić dodatkowe dowody jako strona poszkodowanych. Były przypadki, gdzie na przykład zabezpieczono dzięki temu monitoring, gdzie na przykład policja całego monitoringu nie zabezpieczyła i okazało się, że ten, który nasz adwokat zabezpieczył, udowodnił, że motocykliści w Kaliszu jechali z nadmierną prędkością i dziewczyna, która przechodziła w niedozwolonym miejscu, nie miała szans ich zobaczyć. Więc takie przykłady z życia i tu chodzi o to, żeby z poszkodowanego nie zrobić sprawcę, a nawet jeżeli nie jest sprawcą, żeby nie miał współwiny.
Tak.
Bo jeżeli jest współwina, no to wtedy to odszkodowanie może być na przykład o 80% mniejsze przykładowo.
Mniejsze, zgadza się. Ale służymy Państwu pomocą. Jesteśmy doświadczeni i jak najbardziej.
No to, co robimy, to są setki spraw, więc rozmawiając...
Tak. Każda sprawa jest inna tak naprawdę i do każdej sprawy podchodzimy bardzo indywidualnie, więc nie jest to szablonowe.
Oczywiście mamy narzędzia, tak jak system informatyczny, który nam pomaga.
Tak.
Jeżeli klient ma życzenie, to dostaje dostęp, jako klient może zadawać pytania. Coraz więcej ludzi z tego korzysta, bo o każdej porze dnia i nocy może z tego skorzystać i zobaczyć, coś w jego sprawie co się w jego sprawie dzieje, jakie ma wypłaty.
Mhm.
Oczywiście są też sytuacje takie, że klienci do nas przychodzą od konkurencji. Dlaczego? Bo na przykład są niezadowoleni z obsługi, więc ten system też nam pomaga, żeby tego klienta serwisować, bo osoby się też niecierpliwią. Proszę mi wierzyć, że jeżeli ma się setki spraw, jak wejdą Państwo na nasze strony, to te liczniki gdzieś są podane, więc musimy mieć narzędzia, więc pomimo tej indywidualności, o której Milena tu wspomina, to jesteśmy bardzo szeroko w stanie Państwu pomóc, czyli nie tylko jednej osobie, ale równocześnie po prostu setki spraw prowadzić, bo nasza grupa jest bardzo liczna.
Mm. Tak.
Tutaj Milena nadzoruje cały dział, ale tu wspomnę, że są na przykład dwie kancelarie, które obsługują osoby poszkodowane. Więc to też dla Państwa korzyść, że jest to większe grono ekspertów. Oczywiście tutaj wspomniałeś też o kosztorysach samochodowych. Mogłyby jeszcze w jednym zdaniu powiedzieć, jak to wygląda. W sensie takim, czy na przykład od razu kupujemy, bo moda jest taka na Facebooku, że wszyscy chcą skupować kosztorysy. My trochę inaczej do tego podchodzimy.
Znaczy my raczej no, skupujemy kosztorysy, ale dopiero w późniejszym etapie, czyli jest to po etapie sądowym.
Tak.
Więc tutaj no, też Państwo mają możliwość wyboru tak naprawdę, więc no, my do niczego nie zmuszamy, ale jest składana Państwu propozycja, więc jeśli no, nie ma zadowolenia i tutaj wtedy z naszej strony pada taka informacja i Państwo decydują, tak, czy idą dalej w tym temacie, czy po prostu będzie skup tego kosztorysu i mają Państwo korzyść z tego tytułu taką, że pieniądze są tak naprawdę tu i teraz, tak?
O to chodzi. No, to fajne określenie tu i teraz, czyli idziemy z problemem, wzywamy w imieniu klienta towarzystwo, towarzystwo wypłaca lub nie, część pieniędzy lub całość, jeżeli część, no to powstaje kolejne roszczenie i wtedy decyzja zapada, tak?
Tu i teraz. Tak. Nie.
Czy Państwo sprzedadzą, czy idą do sądu razem z nami.
Zapada. Czy też idą do sądu razem z nami, czy też nie, także no ale dobre jest to, że po prostu mają Państwo taką możliwość, tak? Także my do niczego nie zmuszamy.
I padają propozycje, jest kilka wariantów, tak więc
Bezpieczny, bo można... Ważne jest to, żeby ryzyka nie ponosić. W naszej kancelarii często o tym mówimy i nawet przy drodze sądowej można tak zrobić, żeby Państwo ryzyka nie ponosili. Oczywiście to wtedy prowizja jest dla nas większa, bo tu też nie wspomnieliśmy, ale prowizja jest od sukcesu, więc proszę się nie martwić, że bezpłatna analiza to nie tylko bezpłatna analiza, ale też dalsze działanie.
tak.
To też nas motywuje do tego, żeby szybciej sprawę zakończyć i bardziej być skupionym. Więc mają Państwo wiele, wiele korzyści, mają Państwo, co najważniejsze dla mnie, wybór. Zawsze jest ta możliwość wyboru, jest ta droga A i B, koszyk tak, koszyk jeden, koszyk drugi, a czasami nawet trzeci, jeżeli klient będzie miał jakąś propozycję inną.
Tak.
My też jesteśmy elastyczni w związku z doświadczeniem i mamy możliwość przewidzieć pewne ruchy. Więc daje to taki spokój i czas na to, żeby zawsze podjąć decyzję, ale to, co powiedziałem 2 dni temu, jak kolega zadzwonił, który ma niestety przez ostatnie 5 lat drugi wypadek, tym razem ktoś mu wyjechał podporządkowany, żeby się zajął w pierwszej kolejności swoim zdrowiem, bo oni byli pod wpływem adrenaliny, jeszcze schodziło to z nich, nie, karetka ich nie zabrała do szpitala, ale później się źle czuli, jak już do mnie dzwonili, to była jakaś, nie wiem, 40 minuta, czekali za tą lawetą. Ja po prostu, jak usłyszałem, że na przykład klient, mój kolega jechał z ojcem po chemii, tak, prosto ze szpitala i ten ojciec, po prostu tata zaczął się źle czuć, to po prostu mówię, no, w pierwszej kolejności zdrowie, a wy macie nam dać papiery, macie nam dać, zostawić te paragrafy, nie martwić się, pytać.
Mhm. Mhm. Tak.
Na każde pytanie jest odpowiedź, to nie jest tak, że branża jest nowa, tak jak kiedyś pojawił się taki cykl Frankowiczów, dzisiaj wiemy, że odszkodowania już o wiele, wiele lat istnieją w Polsce, więc macie zawsze z nami wybór. Cieszę się, że Milena czy inni mają doświadczenie przynajmniej kilkunastoletnie i można wtedy spać spokojnie. No dobrze, drodzy Państwo, tak na zakończenie tego krótkiego wywiadu chciałem powiedzieć, że kolejne nagrania też się pojawią dla naszych współpracowników i dla Was klientów, czy też współpracownik może być klientem równocześnie, nie życzę, ale zdarza się. Kolejne nagranie będzie dotyczyć dokumentów, jak je wypełniać, co wpisywać, jakie mamy szablony, bo przecież nasi klienci też dostają gotowe szablony, żeby się wzorować na nich, po to, żeby przy poduszce, jak się coś przypomni, to też dopisać, bo tu mówimy o tym cierpieniu, nie zawsze pamiętamy o wszystkim, tym bardziej, że czas leczy rany i zapominamy o pewnych kwestiach.
Mhm.
I co jeszcze? No i kolejne nagranie będzie dotyczyć systemu CRM, będą to krótkie nagrania, czyli jak się posługiwać tym systemem, a już ostatnie, kolejne nagrania, które będą się pojawiać przez najbliższe lata, będą dotyczyć właśnie ciekawych sytuacji, historii naszych klientów, wywiadów, waszych pytań i obiekcji, tak żebyście po prostu poznawali. Więc zapraszam do słuchania. Jeżeli to nagranie Państwo znaleźli na przykład na YouTubie, to też do subskrybowania, zadawania pytań, jeżeli się podobało, to lajkowaniu i udostępnianiu innym osobom, bo lubimy z natury pomagać. Dlatego też tutaj jesteśmy dla Państwa i nagrywamy to razem z Mileną.
Zgadza się. Oczywiście.
Więc ja Państwu dziękuję.
Ja również dziękuję.
Mam nadzieję, że to nagranie się przydało i przyda.
Służymy pomocą.
Dziękuję.
Dziękujemy.